Witam wszystkich, to jest bardzo, bardzo nietypowy film. Naprawdę, bardzo nietypowy. Będzie totalny spontan, tutaj nie ma żadnych ustalonych z góry zasad. Robię sos. Dlaczego robię ten sos? Mam tutaj papryczki, które sobie zakupiłem w celu zrealizowania live'a, który zapewne większość z Was widziała, zresztą jest dostępny na kanale, jakby co do obejrzenia jak najbardziej. Zamówienie można było zrealizować takie tylko, że tych papryczek dostało się dużo i dostałem ich znacznie więcej niż było mi potrzebne. Nie chcę tutaj, żeby po prostu one się zmarnowały. I tak sobie wymyśliłem, że może chociaż totalnie na tym się nie znam, nie umiem i jestem nieobeznany w temacie, to zrobię sos. Jak już zapadła decyzja, że robię sos, no to pomyślałem, a może to uwiecznię, aby tutaj właśnie pokazać to na kanale. Może zacznę od rzeczy mniej trudnych, w sensie nieostrych, znaczy trudnych. Ja nigdy w życiu nie kroiłem mango, to jest mój pierwszy kontakt chyba z mango jako takim, więc <laughs> będzie wesoło. Pomidory wiem, jak się zabrać, więc to chyba od nich tutaj zacznę. Dobra, słuchajcie, dwa pomidory skrojone i myślę, że tyle wystarczy. Pomidory przełożyłem tutaj do takiej miseczki. Mango. Czekajcie, muszę spojrzeć w instrukcję, jak się za to mango zabrać. Okej, to mango mam tak zrobione, jak widzicie, czyli chyba tragedia. Spadły mi morale, przyznaję, spadły mi teraz morale przez to mango, ale nie poddajemy się, nie poddajemy się, lecimy dalej. Następna w kolejności jest cebula. Okej, dodajemy to. Teraz będzie czas na to, na co wszyscy chyba czekają. Papryki. To tutaj mamy Naga Jolokię, Trinidad Scorpion i Carolina Reaper wśród tych papryk. Tylko jeszcze wspomnę, no nie są one najlepszej świeżości, już są dosyć takie mięciutkie, przemokłe, bo no, były przechowywane w lodówce, potem żeby jeszcze spróbować je przedłużyć ich żywotność, zostały zamrożone, zamrażarka wiadomo, ale widzę, że tutaj nie był to zbyt dobry krok teraz dla nich, bo są strasznie właśnie takie miękkie, rozmokłe. Na pewno będą trudniejsze w krojeniu przez to, ale próbujemy.
Jest, mamy to, słuchajcie. Mamy to. Okej, to teraz przyszedł czas na paprykę słodką. Przyznaję, że lewa ręka mnie pali, jednak bez tych rękawiczek to nie przemyślałem. Pamiętajcie, jak kroicie papryki, super hoty takie, to bez rękawiczek nie ma co. Okej, teraz czas na czosnek. Dobra, jak tutaj widzicie, czosnek mam już gotowy. Koniec końców skorzystam z 4 główek tylko. O, może już tutaj postawię, żeby było widać. Bardzo ładnie w kadrze. Tak wygląda całość. Aż prawie mi miski zabrakło, miseczki. Dobrze, czyli teraz czeka mnie włożenie tego do garnka i duszenie na małym ogniu do zmiękczenia tych wszystkich składników. I w trakcie tego duszenia dodam właśnie sok z jednej cytryny. No a potem też czosnek, no i dodam też miodu. Sok z cytryny przygotowany, jest przesypane. O, takie to duże wszystko, że aż się nie do końca widzę mieści w kadrze bocznym. Ale tutaj mam już w takim razie wszystko przygotowane. Kolejny krok to oczywiście będzie gotowanie. Tutaj z tego konkretnie gotowanie, z czego już powinienem przebitki Wam pokazywać. Chodzi o to, żeby one tam się zmiękczyły. Postaram się jakoś pokazywać. Szybciutko teraz pokażę Wam momenty, jak to się po kolei prezentowało, jak to wychodziło tutaj na tych przybitkach. No i następnym krokiem co będzie? Gdy już tutaj właśnie podczas tego duszenia dodałem właśnie tą cytrynę, czosnek, to co wspominałem wcześniej, też ten miód. Teraz kolejnym krokiem będzie wystudzenie tego i potem zajmiemy się blenderem. Ale wszystko po kolei, wszystko po kolei. Za chwileczkę tu właśnie zobaczycie z kolejnym dalszym działaniem. Ja tutaj znikam na chwilę właśnie, żeby ugotować. To, co wy już widzieliście, to ja dopiero dokonam. Witam z powrotem. Minęło dużo czasu. Na tyle dużo, że już tutaj ze spokojem zdążyło ostygnąć. Spróbuję tutaj pokazać, jak to się prezentuje. O, proszę bardzo. No i co? No i teraz trzeba będzie blendować. Dobra, lecimy.
Okej, sprawdźmy. Chyba już będzie dobrze. No ja myślę, jest okej. Okej, no to mam już tutaj teraz przed sobą sitko i to tutaj takie ładnie zblendowane. Przelewam. Wiecie co? Już troszeczkę może się skuszę na spróbowanie jego w tym momencie. Ostry mocno. Kurde. O, jest szok. Wziąłem go, liznąłem tylko trochę. Ale to jest drań. Smakowo jeszcze nie to, czego on by potrzebował. Moim zdaniem więcej miodu. Tylko i wyłącznie to jest potrzebne. Więcej miodu. I tu momencie za kamerą tutaj po prostu doblenduję drugą porcję. Dalej widzimy się już po prostu, jak będę to redukował w garze. Gotował. Redukował wodę, gotował, dodawał właśnie tego miodu na pewno. Witajcie, witajcie ponownie. Tylko jeszcze taka szybka mała dokrętka. Tutaj już tą zblendowaną pierwszą część, widzicie, wsadziłem do gara. Tutaj druga jest w tym sitku. Tutaj brudny blender. <laughs> Tutaj sobie kapię. Oczywiście nie wiem, czy to robię dobrze, czy tylko chodzi o to, że tak zostawić, że tutaj sobie skapywało. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie dodałem tutaj wspomniane dwie łyżeczki, wspomniany miód w postaci dwóch łyżeczek miodu już został tutaj dodany już w tym momencie przed gotowaniem. Pozwoliłem sobie dodać, żeby móc Wam właśnie to pokazać na spokojnie, bo przy gotowaniu może to już być dla mnie trudne w zrobieniu. <laughs> Dobrze, następne ujęcie już myślę, że widzimy właśnie to, co tu widzicie, będziecie widzieć już gotujące się. Myślę, że mamy już finał w tym momencie. Tak to on się prezentuje. Koniec końców. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Wzbudza szacunek, więc wezmę go tylko tyle. Bo jak wcześniej go próbowałem, o wiele mniejszą ilość, nawet niż to, już robił wrażenie. Ciekawe, jak smakowo wypadnie. No trochę się go boję, ale <laughs> trzeba spróbować.
O, w mordę. O. Jezus. Maria. Trochę jakby ta moc jest przytłumiona, znaczy później się rozwija. W stosunku do tego, jak <gasps> wcześniej go próbowałem. Takie mam wrażenie. Ale chyba się <gasps> rozwinie też do tego, co było wcześniej. Takiego samego poziomu. No, smakowo nadal gorycz papryk bierze górę. Jakieś te inne akcenty, jakieś słodycze czy tych owoców są zepchnięte naprawdę gdzieś minimalnie, totalnie na tył. Okej, to na tym będziemy kończyć. Jak widzicie, jeden tutaj taki pełny, obfity słoik się zebrał. Tutaj tego tylko połowa. Ja się obawiałem, że mi nie starczy słoików. Zanim się pożegnam, pozostaje mi tylko powiedzieć, że no raczej się nie będę już nigdy więcej porywał na takie akcje. Dlatego, że no przyznaję, było to ciężkie. Na tym filmie pewnie tego może nie widzicie, ale było to ciężkie. Poza tym zgadnijcie, no dla was to pewnie ten film trwa niecałe 10 minut, podejrzewam, tak on jest zmontowany. Ale zgadnijcie, ile ja to robiłem to wszystko tutaj. Ile ja to wszystko robiłem, biorąc pod uwagę moment, kiedy zacząłem, a teraz kiedy kończę. Macie czas chwilę na zgadnięcie. Już? No to ja wam powiem. Około 7 godzin. <laughs> Także po prostu jestem tutaj już dosyć wykończony, ale zadowolony, że udało mi się w ogóle tutaj doprowadzić to do jakiegoś znośnego efektu. Witam ponownie, tym razem po kilku dniach. Stwierdziłem, że pokażę wam jeszcze, jak on po kilku dniach się prezentuje, bo tutaj spróbowałem go właśnie już po jakimś czasie, jak on się poleżał, postał w sumie w lodówce i tutaj się, można powiedzieć, przegryzł i już prezentuje sobą coś zupełnie innego niż wtedy, gdy był dopiero co przygotowany. Nałożę w ten sposób, bo nie chcę grzebać żadną łyżeczką czy czymkolwiek w środku, żeby żadnych tutaj nie wprowadzać jakichś, nie wiem, zanieczyszczeń ewentualnych. Dlatego tak na oko równowartość jednej łyżeczki zrobię. Myślę, że można jeszcze, o, trochę więcej jeszcze. Rozprowadzamy tutaj, rozprowadzam. No to szybciutko sprawdzamy, o co tu chodzi. I teraz czuć słodycz, czuć słodycz. Akcent miodowy jest jak najbardziej wyraźny. Całość wyszła mi dobrze przemielona. Nie czuję jakichś tutaj większych elementów grudek, więc fajna sprawa. Smak paprykowy też jest dosyć wyraźny. Ale czuję, że z tą słodyczą, która tu jest, głównie myślę od miodu, ale nie jest to takie słodkie, takie, nie idzie w stronę takiej słodkości jak cukier, jak typowy miód.
Wydaje mi się, że też owoce tutaj trochę wyczuwam. I one z tą słodyczą miodu robią robotę. Chciałem początkowo mówić, że nie jest tak ostry jak wtedy, kiedy go próbowałem. Na początku się wydaje tak, że nie, ale teraz się zaczyna chyba rozwijać pomału do takiego poziomu. Cieszę się więc, że zrobiłem ten eksperyment, zrobiłem własny sos, ale tak jak powiedziałem wcześniej, na tym wcześniejszym wejściu, no, to jest tak czasochłonne i tak trudne, nie będę tego robił więcej. Dobrze, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć w tym postscriptum. Bardzo fajna sprawa. Mam nadzieję, że ten materiał też Wam się podobał. Jedyny wyjątkowy taki. Zapraszam na kolejne moje już bardziej standardowe filmy na tym kanale. Dobrze, to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Na razie, see ya! Witam jeszcze raz, tym razem po kilku dniach. Stwierdziłem, że pokażę Wam jeszcze.